Okres przedświąteczny to zwykle wzmożone zakupy mięsa i wędlin. Jak będzie w tym roku z podażą? Z tym pytaniem zwracam się do zastępcy dyrektora Olsztyńskich Zakładów Mięsnych, magistra Janusza Lorenza.
Więc aby sprostać zadaniom, jakie spodziewamy się, że na nas będą spoczywały w tygodniu przedświątecznym, wprowadziliśmy nowe technologie produkcji wędzonek, w wyniku czego uzyskujemy szybko dodatkową masę mięsną, którą przekażemy w tygodniu przedświątecznym na rynek. Ponadto, aby zabezpieczyć to spodziewany popyt wędlin, zamroziliśmy w naszej chłodni składowej w Olsztynie dwadzieścia, około dwudziestu dwóch ton szynek i wędlin z grupy wędlin trwałych. Na rynek w tygodniu przedświątecznym w porównaniu do roku ubiegłego dostarczymy o czterdzieści pięć ton szynek i wędlin więcej niż w roku ubiegłym. Ponadto dostarczymy około trzydziestu ton mięsa więcej. No i spośród nowych asortymentów, które pojawią się na rynku w tym roku, będzie to schab Kassler, który po raz pierwszy produkcję uruchomimy właśnie w okresie przedświątecznym.
Panie dyrektorze, a więc sprawa jasna, podaż artykułów wędliniarskich i mięsa będzie wyraźnie lepsza, ale chyba nie najlepiej będzie nadal z cielęciną.
Więc w tym roku istotnie cielęciny raczej nie będzie ze względu na istniejący zakaz uboju cieląt, centralny zakaz, który ma w perspektywie spowodować większą podaż bydła, młodego bydła rzeźnego.
Oczywiście to jest sytuacja przejściowa, no i trzeba powiedzieć, że w tym roku trafią do uboju jedynie sztuki wyselekcjonowane, nie gwarantujące rozwoju.
Tak jest, właśnie w tym celu wydano te rozporządzenia, o których